Cześć, cześć! Przed Wami troszeczkę mroczno-zabawna książka. Będzie to recenzja Królowej Lodu pana Alka Rogozińskiego, którą dostałam od wydawnictwa Filia. A premiera to trzynastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego. I słuchajcie, nie wiem jak Wy, ale u mnie to już czwarta książka, w której mam motyw nadchodzących świąt Bożego Narodzenia, gdzie każda z postaci dostała zawiadomienie, które co roku celebrowała, no powiedzmy, że głowa pokolenia. Królowa rodu, wiekiem podchodzącym pod postać świętego Mikołaja, ma ogłosić, komu przekaże swój majątek wypracowany we własnej firmie. Oczywiście chętnych na niego raczej nie brakuje, każdy kombinuje teraz, bądź wcześniej przygotowywał sowicie zaplanowany spisek, by twórczyni Imperium właśnie na niego zwróciła swoją uwagę. Jednak mamy tu zupełnie inne niż w innych książkach podejście do tematu. Wychodzi bowiem na to, że jest tutaj ktoś, kto przejrzał wszystkie plany członków rodziny i nie zamierza teraz siedzieć cicho. No i co z tego wyniknie? Czyżby niespodzianką było tutaj hmm, morderstwo, a może tylko strach o własne życie i wynajęcie do opieki odpowiedniej osoby? Słuchajcie, bez wątpienia komedia kryminalna na sto procent, ale odniosłam wrażenie, że barwi ją troszeczkę kolor czarny. Autor sprawił, że chętnych do spadku było grono, ale jak zauważyli niektórzy, nie każdy był czystej krwi rodowity. O zamiarach nie wspominając, gdyż nie odnalazłam tutaj osoby, która by szczerze martwiła się o zdrowie staruszki, gdyż zera na jej koncie całkowicie przesłaniały im widoki na wszystko. <laughs> Wiecie, wszelkie informacje, których się dowiadujemy, będą opisami samych postaci, gdyż tak naprawdę nikt tutaj nikogo nie znał od wewnętrznej strony. Powiem Wam, że oglądali każdego dnia pozory i tak naprawdę tylko z nami byli szczerzy, co nie oznacza, że od razu zdradzali nam wszystkie swoje zamiary. Niekiedy traktowali nas jako postać z książki, gdzie słowa wypowiedziane stanowiły jakieś szyfry, przekazanie między sobą jakiegoś listu i tym wzniecali właśnie naszą ciekawość. Jakby wiedzieli, że zależy nam na tej wiedzy i dlatego nie zamierzali się z nią zdradzać. <laughs> Wiecie, na początku książki mamy opisaną każdą ważną postać, więc tak naprawdę kiedy pada imię albo jakaś tam rzecz, która, y, robi, którą się robi w określonym wieku, to od razu wiemy, o kogo chodzi. Jak widzicie, druk jest duży, dialogów całkiem sporo. Czasami dostajemy jakąś taką drobną podpowiedź, ale nie jest ona na tyle istotna, żebyśmy odkryli, co się później wydarzy. Czasami bywa tak, że ta mm, podpowiedź jest zupełnie odwrotnością tego, co ma nastąpić. <laughs> Ale już więcej Wam nie powiem, bo najlepiej przeczytać ją samemu.
Ja się przyznaję, że czytałam ją z mega wielkim zainteresowaniem. Byłam ciekawa, czy po prostu te wszystkie spiski przeknuję i o, wskażę tego, który był winien. Czy mi się udało? No dobra, tym razem nie. Ale następnym razem wierzę, że mi się uda. <laughs> Nie zawsze się po prostu uda być takim, wiecie, mega spostrzegawczym, żeby wszystko wychwycić. Ale pod koniec książki mówię, a no ja tak coś czułam, ja tam czułam. <laughs> Tylko że nie wyczułam wcześniej. <laughs> Świetna, zabawna komedia kryminalna. No mówię, troszeczkę bardziej w czarnym kolorze. No dobra, no trochę krwi było, więc czerwień też jest. <laughs> Żegnam się z wami, trzymajcie się, pa pa!